Dobra, siema, z tej strony Misiu Fortnite. Yy, powracamy. Yy, no i tak na sam start chciałbym wam powiedzieć o Q and A, gdzie możecie pisać pytanie na Q and A. Myślę, że za dwa dni będzie Q and A. Tak, tak coś mi się wydaje. Yy, możecie zadawać pytania. Odpowiem yy, raczej na wszystkie pytania, jeśli oczywiście będziecie pisać mm, pytania. No i w ogóle możecie pisać, czy chcecie gameplaye yy, właśnie w tle, czy właśnie bardziej chcecie, żeby nie było nic, tylko że jak gadam, czy wolicie na przykład, no po prostu, żebym dał jakąś muzyczkę, żeby nie było słyszeć itp. Czy wolicie na przykład z gameplay z takiej gierki na botach, na prywatnym serwerze na przykład. Nie wiem, możecie zagłosować, ale możecie zadawać pytania na Q and A. Yy, no, no i tyle mam do powiedzenia. Zapraszam jutro na live'a o jakiejś, nie wiem, piętnastej, czternastej, szesnastej. Zapraszam na live'a. Yy, zachęcam być, no i siema.